Dawno nie było już na kanale żadnej recenzji, więc teraz będzie grubo. O ile wcześniej można było dyskutować, do kogo kierowane są moje recenzje, o tyle myślę, że bohaterka dzisiejszego filmu nie budzi żadnych wątpliwości. Jest to model w stu procentach kierowany do dorosłych odbiorców i każdy, kto go zobaczy, pewnie będzie miał takie przekonanie. To Big Firebird Toy Nicee. Chyba najbardziej kontrowersyjna figurka, jaką do tej pory widzieliście na moim kanale. Model został mi użyczony do recenzji przez Steela, znanego także jako Proteus, pod jego starym nickiem jeszcze z forum transformery kropka p l, za co bardzo dziękuję. Jeżeli jesteście zainteresowani jego twórczością, robi sporo fajnych zdjęć Transformerów, to zachęcam was do zajrzenia na jego DeviantArta i link do tego DeviantArta umieszczę w opisie tego filmu. Tak więc Steel, wielkie dzięki za udostępnienie mi tej figurki. Sam nie planowałem zakupu, natomiast bardzo chętnie zobaczę, jak ten model wygląda. No i jak zawsze zaczniemy od trybu pojazdu, czyli tego mniej kontrowersyjnego. I trzeba przyznać, że Nicee jest bardzo prostym modelem, jeżeli chodzi o inżynierię. Nie ma tu tak naprawdę niczego jakoś szczególnie zaskakującego. Patrzycie na tę figurkę i już wiecie, co się dzieje, tak? Widać, że nogi są tak naprawdę złożone wzdłuż ciała, żeby udawać, że jest to część samochodu. Widać, że elementy, które będą plecakiem, są właściwie tutaj dostępne. I tak naprawdę nie ma w tej figurce niczego zaskakującego pod względem transformacji, kiedy patrzymy na nią z tej strony. Dosyć fajnie wyszedł ten front samochodu, który bardzo przypomina mi swoją drogą Megatrona z Transformers Prime, ten jego tryb pojazdu, zwłaszcza wersję Sharkticona, jeżeli mieliście okazję kiedykolwiek ją zobaczyć. Bardzo podobny był ten układ i to mi to właśnie przypomina. Natomiast sam tryb alternatywny wygląda całkiem fajnie. Co jest bardzo ciekawe, ten biały kolor to nie jest taki zwykły biały plastik, czy nawet nie jest biała farba, to jest piękny perłowy lakier i rzeczywiście ta perła wygląda ekstra. Natomiast róż zastąpiono takim głębszym odcieniem, dosyć mocnym. Nie jest to taki typowy róż, jak znamy właśnie z Arcee, coś troszkę bliższego takiemu głębokiemu metalikowi. I myślę, że te kolory pasują do tej figurki. Zdecydowanie sprawia wrażenie premium, kiedy patrzymy na ten model, no jest to coś zupełnie innego niż do tej pory. Arcee oczywiście jest faworytką wielu fanów Transformers, jeżeli chodzi o fembotki, więc nic dziwnego, że akurat od niej zaczęła się linia Big Firebird Toy. I kiedy patrzę na ten model, to myślę, że jest całkiem nieźle. Ten kolor zielony, który mamy na szybach czy na światłach, wolałbym chyba błękitny i z tego co pamiętam, większość firm third party, która wydaje Arcee, czy nawet zresztą oryginalnych wydań, trzyma się tu błękitu. Natomiast zieleń też wygląda dobrze. Bardzo fajnie wypadają te agresywne wloty powietrza, które też są ładnie pomalowane, jak widzicie. I w ogóle są prawdziwymi wlotami, co też jest ciekawe, że tutaj faktycznie są otwory, które przechodzą wzdłuż. Mamy tutaj też jakąś kolejną siatkę grilla.
Więc jako całość jest naprawdę fajnie. Trochę gorzej, kiedy obrócimy do góry nogami, bo wtedy widzimy właściwie całą figurkę i dokładnie całą transformację. Swoją drogą mój ulubiony akcent w tym trybie, sposób, w jaki ręce oplatają, no wiecie, o co chodzi. Nie jest to może szczególnie zachwycająca inżynieria, ale mam wrażenie, że ten model nie powstał tak naprawdę z myślą o fanach Transformerów, a raczej z myślą o fanach anime, którzy też lubią Transformery. I takie mam ogólnie odczucie na temat tej figurki. Zwróćcie jeszcze uwagę na bardzo ładnie pomalowane felgi, które również są w tym samym kolorze co cała reszta nadwozia. Mamy tutaj gumowe opony, ale to, co mi się nie do końca podoba, kiedy przetransformujemy figurkę zgodnie z instrukcjami, czyli dociśniemy te stopy, no to niestety te opony za bardzo nie chcą się kręcić. Brakuje tutaj tej tolerancji. Zresztą mam w ogóle wrażenie, że jakby nie do końca model chce się trzymać tak jak trzeba. Inżynieria na pewno nie była ich priorytetem i to się trochę czuje. To, co mi się jeszcze podoba tej figurce, to to, jak fajnie zrobiono wnętrze. Zwróćcie uwagę, że mamy bardzo ładnie wyrzeźbioną kierownicę, to jakiś kokpit, przyciski, fotele nawet są pomalowane tym samym białym lakierem perłowym, który widzimy na figurce, więc tutaj naprawdę fajnie to wnętrze wygląda, chyba jedno z lepiej wykonanych w, w modelach Arcee. Niestety trochę daleko jest ta kierownica od tego fotela. Jak spojrzycie, w jaki sposób je umieszczono, no to troszkę dziwnie to wygląda, prawda? Że kierownica powinna być jednak sporo bliżej, bo inaczej nikt jej fizycznie nie sięgnie. Zwróćcie uwagę, że kiedy weźmiemy ludzką figurkę, na przykład Daniela, to ten tryb pojazdu robi się naprawdę duży. Daniel jest proporcjonalnie dobry wielkościowo, żeby siedzieć tak naprawdę w tych fotelach, natomiast ten samochód zrobił się no ogromny. Jest to całkiem zabawne, że te proporcje nie do końca są takie, jak powinny być. No i go niestety nie posadzimy. Natomiast myślę, że jak stoi obok, to wygląda całkiem nieźle. Zanim przejdziemy do transformacji i trybu pojazdu, pokażę wam jeszcze dwie rzeczy, które mnie ubawiły przy tej figurce przed nią. E, mianowicie instrukcje. Rzadko sięgam po instrukcję, natomiast myślę, że to warto podkreślić, żebyście zobaczyli, jakie logo ma ten konkretny model. Chyba nie muszę wam mówić, z czym mi się kojarzy. E, tak więc zostawię to bez komentarza. E, natomiast no jest w tym coś zabawnego. Ale jeżeli uważalibyście, że wciąż są troszkę zbyt subtelni, to pudełko wygląda dosłownie tak. Tak więc wyeksponowali najważniejszą część tej figurki. Swoją drogą tutaj też bardzo ładna metaliczna folia. Tak więc mamy, mamy różne tam inne zdjęcia i to wszystko wiadomo, o co chodzi. No ale nie okłamujmy się. Jest jeden sposób, w jaki chcieli sprzedać tę figurkę i nie wstydzą się tego, więc szacun dla nich. A skoro jesteśmy przy pudełku, to może jeszcze pokażę wam kartę kolekcjonerską, którą dostałem w zestawie. E, ponieważ ta jest również w stylu bardzo mocno anime, dlatego nic dziwnego, że właśnie w taką stylistykę poszli twórcy. I tu mamy mocno stylizowany portret Arcee, z tyłu również stylizowany w taki sposób portret plus Ten wygląd razem z trybem alternatywnym i trybem robota. Tak więc tryb pojazdu wypada naprawdę przyzwoicie. Jest to alternatywa, zdecydowanie nie celują w takie stricte G jeden, jest to mocno stylizowany tryb pojazdu, natomiast uważam, że jest dosyć bliski ogólnemu wyobrażeniu tego, jak chcielibyśmy widzieć Arcee. Więc mimo, że jest to jakaś tam wariacja, to myślę, że wariacja wciąż dosyć bliska oryginałowi. Przekonajmy się, w jaki sposób wygląda przy innych figurkach. Masterpiece Hot Rod, Siege Sideswipe, Transformers Animated Arcee, Transformers Prime Arcee i na koniec Pluszowy Lisek. A że mój kanał kierowany jest do dorosłych, to jeszcze dorosłe hobby, szachy. Transformacja Nicee nie jest szczególnie ambitnym projektem. Mamy dosyć dużo części, które albo się wyjmuje, albo się przekłada w niezbyt wygodny sposób. Ostatecznie zostajemy z dosyć dużym plecakiem i w praktyce widzieliśmy transformację Arcee zrobioną już znacznie lepiej przez wiele różnych firm. Natomiast kiedy ją przetransformujemy, sytuacja zupełnie się zmienia. Pierwsze wrażenie, takie pierwsze zaskoczenie z mojej strony, to fakt, że ta figurka jest naprawdę bardzo solidna. Zobaczcie. Nic się nie rusza. Wszystko jest super sztywne, stabilne, świetnie pod tym względem. I zważywszy na to, że jest to debiut tak naprawdę tej firmy, albo przynajmniej w tej gałęzi, ponieważ nie przypominam sobie ich, żeby pokazywali cokolwiek innego, no to jest to naprawdę imponujący wynik. Miło jest też to, że naprawdę nieźle radzi sobie z utrzymaniem równowagi na tych relatywnie niewielkich obcasach. Powierzchnia jest dosyć mała, natomiast stawy znów, dzięki temu, że są tak sztywne, tak fajnie zrobione, nie ma żadnego problemu, żeby ją wypozować i żeby tę pozę faktycznie trzymała. To radzi sobie na przykład lepiej niż taka Fans Toys Arcee, która ma faktycznie problem z tym, żeby ustać w jakiejkolwiek większej pozie. To, co też zauważycie od razu po transformacji, znacznie zwiększyła się liczba farby, czyli mamy dużo więcej też tej białej perły i tu widzicie całe nogi, tak naprawdę brzuch, na rękach sporo się pojawiło, no i oczywiście tego różu, takiego różowawego koloru również pojawiło się więcej. To, co mi się mniej podoba, to ten plecak. Na różne sposoby go można składać. Możemy przestawiać te panele w jedną, w drugą stronę, ale w praktyce zawsze pozostaje nam trochę śmietnika i no ciężko ten śmietnik jakoś szczególnie uporządkować. To, co mi się również bardzo spodobało, to fakt, że mamy sporo metalowych stawów. Jak widzicie, tu jest metal, tutaj w kolanach, w udach i coś, co naprawdę jest super, jeżeli przyjrzycie się samym kolanom, to kolana są tak naprawdę na podwójnych siłownikach. I to są prawdziwe siłowniki. I to jest ekstra, że ten model ma autentyczne, realne siłowniki, które trzymają te stawy. I wygląda to zdecydowanie lepiej niż, niż w większości figurek, gdzie po prostu jest zwykły staw.
Przypomina mi to od razu M P jeden, która również miała bardzo podobne rozwiązanie, tylko tam one były plastikowe, tu są wykonane z diecastu polerowanego, bardzo ładnie to wygląda. Oczywiście nie trudno zauważyć, że no jest bardzo, bardzo wyseksualizowana wersja Arcee. Właściwie to z Arcee niewiele ma wspólnego. Twarz w ogóle nie przypomina oryginału, ten kolor scheme, który mamy, też naprawdę za bardzo go nie przypomina. Jest to jakaś tam wariacja, interpretacja oryginalnej postaci, natomiast jeżeli ktoś by powiedział wam, że to jest Arcee, no tak mniej więcej powiedzmy. Jest to na tyle dalekie od oryginału, że wcale nie tak łatwo obronić, że, że jest to faktycznie ta sama postać. I gdyby stała obok innej, chociażby w wersji Fans Toys, no to jak widzicie, wyglądają jak dwie zupełnie inne postacie.
My body, but please don't start the
Poza tymi kawałkami samochodu, który jest na plecach, nie mają zbyt wiele ze sobą wspólnego. I to znów utwierdza mnie w przekonaniu, że ten model nie powstał dla fanów Transformers, tylko ten model powstał bardziej właśnie dla fanów anime, dla fanów figurek jako takich. Co wcale nie znaczy, że jest to coś złego, po prostu to jest coś trochę innego. Jeżeli jesteście fanami Transformers, to pewnie raczej nie wpasuje się w wasze kolekcje, bo jest zupełnie inna niż wszystko, co pewnie macie na swoich półkach. Jak już wspomniałem wcześniej, to co odróżnia tę konkretną wersję, interpretację tej postaci od wielu innych, jest to, że mamy wiele możliwości na aranżację. I tak, na przykład możemy wypiąć sobie cały ten panel i może on albo pełnić rolę improwizowanego łuku, gdzie po prostu składamy w ten sposób elementy. Tutaj wpinamy rączkę i wtedy może ją trzymać. No i będzie taki pseudo łuk, chociaż nie powiem, żeby wyglądał jakoś super. Albo możemy pójść jeszcze dalej i możemy wypiąć te elementy i przyczepić je tutaj w tych otworach, dając taki kolejny znowu wariant prezentacji. Jeżeli zabierzemy tę górę, no to mamy troszkę ten plecak taki bardziej skompresowany, natomiast w mojej opinii wygląda on gorzej. Uważam, że te skrzydła to jest jeden z charakterystycznych motywów dla Arcee, dlatego wolę je zachować. Swoją drogą te koła można obracać w jedną, w drugą stronę, więc albo mogą stać w trybie pojazdu tak jak macie, albo możecie je złożyć właśnie tak jak ja zrobiłem tutaj. Mi się podoba bardziej ten wariant, dlatego postanowiłem, że ułożę je w ten sposób. Rzućmy okiem na głowę, bo ta bardzo mocno odróżnia się od klasycznej Arcee. I jak widzicie, jest to zdecydowanie własna interpretacja twórców tej konkretnej figurki. Bardzo mocno w stylu anime, czyli naprawdę duże oczy, bardzo mały nos, bardzo małe usta.
Takie dosyć nietypowe proporcje, to mamy też nawet kilka takich rzeźbionych detali. Dlatego cały ten crest, który jest czymś nowym, czego oryginalna Arcee nie ma, bo tam tak naprawdę cała głowa jest biała, jest to zdecydowanie coś troszkę innego niż, niż w oryginale. Mamy również tutaj, widzicie, jakieś antenki, troszkę zielonej farby, bardzo podobne do tych świateł, które mieliśmy. Całkowicie stylizowana głowa. Śmiało moglibyście powiedzieć, że to jest zupełnie inna postać i pewnie po samym wyglądzie twarzy nikt by wam się nie domyślił, że to faktycznie ma być Arcee. Jeżeli ten jeden wariant wam nie odpowiada, to w zestawie z figurką dostaliście też drugi wariant i ten drugi ma nieco inną minę, takie otwarte usta, e, trochę, trochę taka kocia stylistyka jakby jak na to patrzę. Więc jeżeli chcielibyście mieć trochę inaczej wyglądającą postać, no to również możecie tę głowę wymienić. Wypinacie jedną, wpinacie drugą, bardzo prosta podmianka. Kolejny element, który pokażę, może również przy okazji głowy, e, to znów bardzo kontrowersyjny element. Mamy wymienny biust. I mamy tutaj wersję albo w białej perle, tak samo jak większość figurki, która jest wykonana z twardego plastiku. No a mamy drugą wersję, którą ja zamontowałem na figurce, która wykonana jest z silikonu. Jak widzicie, ten silikon się ugina i ciężko powiedzieć, jak się do tego ustosunkować. No, wiem, że ja raczej z tego nie skorzystałbym, bo u mnie figurki głównie stoją na półce. Natomiast jeżeli ktoś lubi bardziej aktywnie się bawić swoimi modelami, to na pewno doceni taką możliwość. Spójrzmy na resztę akcesoriów, bo jest ich jeszcze sporo. Zaczniemy od kawałka trybu alternatywnego, który nam został po transformacji. To jest trochę lenistwo twórców. Cały właściwie tył samochodu, w którym możemy wypiąć ten element, wpiąć na przykład również w przedramię. Będzie miała wtedy właśnie, tak widzicie, dodatkową broń, którą może wykorzystać w walce. Ale jeżeli chcielibyście zachować ten element w całości, to możemy go złożyć z powrotem i możemy wpiąć go w jej przedramię jako całość i wtedy będzie tak naprawdę tarczą. Sam raczej bym z tego nie korzystał. No jest to ewidentnie próba uzasadnienia, czemu tak naprawdę ten element został po transformacji. Po części pewnie dlatego, że zabrakło może czy chęci, czy umiejętności inżynieryjnych, żeby lepiej go schować. Mamy również miecz. Miecz w ogóle bardzo ostry, bardzo ostro zakończony. Również wykończony w taki sam sposób jak figurka, czy właśnie tym perłowym lakierem plus tym różem. Miecz możemy włożyć w dedykowaną dla niego dłoń, bo dłoni też jest sporo. To jest właśnie ta konkretna.
Jest wyprofilowana w taki sposób, że możemy wsunąć ten miecz do środka, no i się zakleszczy. No i może trzymać taki właśnie miecz i może nim walczyć. Dłoni będziemy mieli sporo, będę wam je za chwilkę pokazywał, a wymienia się bardzo łatwo, widzicie, są na stawach kulkowych. Wypinamy jedną, wpinamy drugą, bardzo łatwa podmianka. Same dłonie są takie dosyć elastyczne, z takiego gumowatego materiału, więc też bardzo dobrze się sprawdzają, raczej niczego nie uszkodzicie przy podmiance. Mamy również blaster i ten blaster także jest wykonany w taki sam sposób jak wszystkie właściwie inne elementy. Co ciekawe, jeżeli chcemy go dać figurce, to trzeba go najpierw rozłożyć na dwa elementy. I po rozłożeniu, widzicie, mamy coś, to wygląda troszkę bardziej podobnie do oryginalnej broni Arcee. I po rozłożeniu możemy wziąć kolejną dłoń. Tę dłoń możemy włożyć, widzicie? Składamy całość i macie kolejny wariant do prezentowania swojej figurki. Przy okazji pokażę Wam jeszcze strzałę, którą mamy do tego trybu łuku, o którym Wam mówiłem wcześniej. Co ciekawe, ta strzała się całkiem nieźle wpasowuje w ten otwór. Więc jeżeli chcielibyście taki efekt strzału, no to proszę bardzo, może wyglądać, jakby faktycznie jakimś laserem strzelała. No i poza tym jeszcze kilka dodatkowych dłoni, tak więc dwie pięści. Mamy kolejną dłoń do spustu i jeszcze jedną dłoń rozluźnioną. Tak więc możemy dosyć dużo wyciągnąć tutaj z tych wariantów pozowania postaci i możemy faktycznie na wiele różnych sposobów ją prezentować. Przejdźmy do pozowalności, bo to jest coś, przy czym ta figurka faktycznie błyszczy. I już od samego dołu jest naprawdę dobrze. Jak spojrzycie na te stopy, to możecie zobaczyć, że mamy obrót, mamy wychył, bardzo głęboki w obie strony. Swoją drogą metalowy staw, o czym wspomniałem wcześniej. Mamy możliwość złożenia tego obcasu. To właściwie jest w celu transformacji, ale nie zmienia faktu, że jest taka możliwość. W ogóle co zauważycie, mając tę figurkę, ma bardzo wiele ostrych elementów. <laughs> Dowód na to, że znów kierowane jest do dorosłych kolekcjonerów, bo po prostu można sobie zrobić krzywdę, jeżeli się jest nieostrożnym. W kolanach podwójne zgięcie, jak wspomniałem wcześniej, te piękne siłowniki, które faktycznie pracują. To jest ekstra, bardzo mi się podoba. Tu przy okazji możecie zobaczyć koło, które zostało po transformacji. Mamy dalej obrót w udzie. Mamy jedną oś, która robi właściwie trzysta sześćdziesiąt stopni. Mamy drugą oś. Co ciekawe, tu jest jeszcze jedna oś schowana, więc jeżeli chcielibyście takie półleżące pozy, też jesteście w stanie je wykrzesać z tej figurki. Do tego podobnie jak w niektórych modelach kolekcjonerskich, na przykład od Figuarts, macie możliwość wsunięcia tej nogi albo do środka głębiej, albo wysunięcia jej do przodu. I dzięki czemu na przykład możecie tą Pozowalność do przodu mieć znacznie większą i może ta noga być dosyć blisko. Znów, bardzo przemyślana konstrukcja stawów, bardzo dobrze to działa. W pasie nie mamy żadnej pozowalności, natomiast mamy pozowalność w połowie brzucha. Tu jest staw kulkowy, więc mamy kolejne możliwości, żeby tę figurkę trochę poprzestawiać. Dalej w ramionach mamy jedną oś, którą możemy wysunąć troszkę do góry. Za nią schowana jest w naramienniku druga oś, która jest tak naprawdę stawem kulkowym. Nie wiem, czy jesteście w stanie to zobaczyć, natomiast tu w środku jest staw kulkowy, więc pozwala to przesuwać tę wysokość. Sam naramiennik, jak widzicie, również jest obracany, więc możemy go ustawić tak, jakbyśmy mieli ochotę. Dalej mamy obrót. Tu właśnie za pomocą tej kulki możemy podnieść rękę, natomiast ten zakres jest dosyć ograniczony, więc to jest chyba jedno takie większe ograniczenie, jeżeli chodzi o pozowalność tej figurki. Mamy pojedyncze zgięcie w łokciu, natomiast dosyć głębokie, myślę, że spokojnie wystarczy. No i dłonie są na stawach kulkowych, tak jak mówiłem wcześniej, bardzo łatwo możemy je wypiąć. Jeżeli chodzi o głowę, to tutaj mamy staw kulkowy u podstawy i dalej kolejny staw przód, tył, już w samej głowie. Widzicie ten szary element pod spodem. Oprócz tego możemy pozować również te skrzydełka. To są stawy kulkowe dwa. Mamy dalej obrót i oś w tę stronę, więc znowu jest to jakaś tam pozowalność, którą możemy wykonać. Możemy przestawiać sobie dowolnie ten plecak i te dwa elementy również są na stawach kulkowych. Tak więc pozowalność jest dosyć dobra. Trochę ten, ten śmietnik na plecach mi przeszkadza. To jest jedna właściwie taka moja większa wada w tej figurce, że można było trochę czyściej zaprojektować te plecy. Gdyby one były czystsze, to ten model wyglądałby zupełnie inaczej i pewnie nawet wybaczyłbym mu tę tarczę, która no trochę nie przystaje w modelu, który no jednak aspiruje klasowo, wielkościowo, wykończeniowo do masterpiece'ów. Nie jest to masterpiece i na pewno należy to odróżnić, natomiast wydaje mi się, że ma takie aspiracje. Pora na kolejną serię porównań. Earthrise Optimus Prime, Siege Sideswipe, Fans Toys Hoodlum, Masterpiece M P dziesięć Optimus Prime, Studio Series Shutter, Transformers Prime First Edition Arcee, Transformers Animated Arcee, Fans Toys Rogue i na koniec Pluszowy Lisek oraz partia szachów, żebyście mogli trochę ochłonąć. Czy warto kupić Nicee? Moje pierwsze wrażenia z obcowania z tą figurką były takie, że jest to model stworzony raczej z myślą nie o kolekcjonerach Transformerów, a o kolekcjonerach figurek anime i innych podobnych interpretacji. Ponieważ jako Transformer działa średnio. Transformacja jest bardzo uproszczona i nie ma w niej niczego spektakularnego. Mamy te dodatkowe elementy, które trzeba wypiąć, zostaje dosyć dużo śmieci. Nie jest to najlepiej zaprojektowany Transformer.
Natomiast nie można odmówić tego, że kiedy przetransformujemy tę figurkę w tryb robota, no to w tym trybie robota faktycznie wygląda bardzo dobrze. I zrobili co mogli, żeby wszystko temu trybowi robota podporządkować. Oczywiście jest to bardzo kontrowersyjny sposób stylizowania postaci, który z oryginalną postacią nie ma tak naprawdę zbyt wiele wspólnego. I taka epatująca seksualność może być czymś, co zniechęci wielu kolekcjonerów i myślę, że to jest jeden z powodów, dla których nie jest to najbardziej popularna figurka. Natomiast myślę, że znajdzie swoją niszę, ale raczej nie zapoczątkuje całej linii. Swoją drogą byłoby zabawnie, jakby w takim samym stylu zrobili Optimusa i Megatrona, prawda? Jeszcze raz dziękuję Steelowi za pożyczenie mi tej figurki do recenzji. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że ten model wam się podobał. Powiedzcie mi, co myślicie o tej figurce i ogólnie o takiej stylistyce. Czy jest to coś, co chcielibyście postawić w swojej półce? Czy już tak bardzo odbiega od oryginału i jest tak bardzo przerysowane i może wręcz aż karykaturalne z tą seksualnością, że nie jest to coś, co chcielibyście u siebie trzymać? Jestem bardzo ciekaw waszej opinii, bo tak jak mówię, jest to figurka, która zdecydowanie fandom podzieli. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, no to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, co tam macie ochotę. Zaglądajcie na maniacy figurek kropka p l, gdzie zobaczycie więcej moich recenzji i innych materiałów w sam raz do kolekcjonerów figurek. A tymczasem jak zawsze, do zobaczenia.
My name is Optimus Prime, and I am sending this message to all sentient beings. Subscribe to Gladki's YouTube channel and visit maniacy figurek dot p l. Till all are one. Autobots transform and roll out!